Artur, zamknij klub od, od środka.
Alla andra som lyssnar också som inte vågar ta mikrofonen och säga vad de tycker.
Radio Szek klubu S P siedem Paweł Olga Stanisław w Ostrowcu Świętokrzyskim.
De får ha det bra de också. Men kom gärna på och lyssna. Eller prata lite grann också. Det är alltid trevligt att höra lite nya röster. Eh, S M A K F och alla andra som lyssnar och pratar. Vi tackar för uppmärksamheten. Viktor Erik tre, Niklas Rudolf går och käkar flingor och frukt. Hej då! Hej hej!
To, to wtedy nic nie zje, no bo cóż to. Dlatego muszę to pilnować.
Chodź, chodź.
Bigos to ma to do siebie, że skurczybyk to może się natychmiast przyłapać i, i się jak się przypomni.
Już to się zobaczy, będzie wszystko. Spokojnie.
No.
Weź, weź ten liść, wszystko.
Ten jest? Ten jest?
Tylko najlepiej kartkę, bo trzeba kto ile. To proszę mi mówić.
Kurde, coś.
Na corocznym spotkaniu. Cieszę się, że jest nas w tym roku bardzo dużo osób. Witamy kolegów ze Starachowic, z Kielc, z Opatowa i Roberty tam koło Ożarowa gdzieś, tak?
Czermin, Mariusz koło
O, z Czermina, także wszystkich, no i, i, i członków klubu ostrowieckiego.
Z Ostrowca.
Cieszę, cieszę się, że jesteśmy w tak dużym gronie. Mam nadzieję, że będziemy tak co roku się spotykać. I chciałbym wszystkim podziękować za przybycie, a chłopakom z klubu za całą pracę w, którym, w tym roku, którą włożyliście w działalność klubu, wyjazdy, zawody. Nie będę wymieniał każdego po imieniu, no bo wszyscy y, równo działają i wszyscy na ten wspólny nasz y, sukces przyczynili się. Dziękuję.
Wiemy.
O, Stasiu, Stasiu!
Chyba coś jest.